Dzień dobry, z tej strony Robert Smug. Dzisiaj nagrywam to wideo, ponieważ mam dla Ciebie, myślę, że dość ważną informację, która może polepszyć Twoje wyniki inwestycyjne w krótszym lub dłuższym okresie czasu. Jak zapewne wiesz albo nie wiesz, kilka dni temu opublikowałem film, w którym opowiadam o zamkniętych moich pozycjach na kawie. Te pozycje nam jako grupie, czyli osobom, które biorą udział w warsztatach Trend Trader i w moim szkoleniu indywidualnym, pozwoliły zarobić około 228 tysięcy złotych. Sam osobiście zarobiłem też całkiem sporą kwotę. Miałem pozycję u dwóch brokerów. U jednego zarobiłem ponad 45 tysięcy, u drugiego troszeczkę mniej. Link do tego filmu z tymi pozycjami i z tym, w jaki sposób grupa moja, czy grupa osób, które biorą udział w moich warsztatach, zarobiła, znajdziesz tutaj pod filmem albo w prawym górnym rogu tutaj w karcie informacyjnej wideo tutaj na YouTubie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, ponieważ po tym wideo otrzymałem kilka wiadomości dotyczących przede wszystkim tego, dlaczego konkretnie wybrałem kawę, w jaki sposób prowadziłem pozycję, co wpłynęło, czy co wpływało na to, że otwierałem kolejne pozycje u siebie, a także kolejna bardzo ważna rzecz, dlaczego te pozycje pozamykałem w takim, a nie innym miejscu. Jak teraz zapewne wiesz, tutaj ta pozycja na kawie, czy kawa dość dużo spadła od tego szczytowego miejsca, w którym ja zamykałem te pozycje. Na wszystkie te pytania postaram się odpowiedzieć na webinarze, który już poprowadzę za kilka dni. Jest to webinar, na którym opowiadam wszystko, co musisz wiedzieć, aby móc skutecznie inwestować z trendem. Pozycje na kawie właśnie były takimi typowo trendowymi pozycjami. Ja w swoim podejściu do gry z trendem stosuję takie pięcioetapowe podejście. I na podstawie właśnie tego pięcioetapowego podejścia opowiem Ci o tym wszystkim, w jaki sposób ja na tej kawie inwestowałem. Druga bardzo ważna rzecz związana jeszcze z tym wydarzeniem to jest to, że ja nie tylko śledzę kawę, także śledzę inne instrumenty. A że nie mam w tej chwili za bardzo czasu nagrywać kolejnych takich ważnych czy ciekawych materiałów analitycznych o tym, jakie rynki są ciekawe, no to podczas tego webinaru także postaram Ci się kilka takich rynków wskazać, które może w przyszłości dadzą Tobie także zarobić takie konkretne pieniądze. Ja uważam, że do takich wyników, jakie ja dochodzę, każdy może dojść. To jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, odpowiedniej wiedzy, odpowiedniego podejścia i cierpliwości. I nic więcej.
Czas naprawdę jest najlepszym według mnie sprzymierzeńcem każdego inwestora. Jeżeli wie, co robić, w jaki sposób zarabiać, każdy takie wyniki jak ja, czy uczestnicy moich warsztatów jest w stanie osiągnąć. Także serdecznie zapraszam Ciebie na ten webinar. Link do zapisu na niego znajdziesz tutaj pod filmem. Wystarczy, że w niego klikniesz, wpiszesz swoje imię, adres e-mail. Po zapisie dostaniesz informację z datą tego webinaru, a kilka dni przed spotkaniem dostaniesz link do samego spotkania. Także jeszcze raz Ciebie serdecznie zapraszam na to spotkanie, nawet jeżeli już na takim webinarze byłeś, bo ja zawsze coś nowego wplatam w takie spotkania. Rynek się zmienia, ja się zmieniam, moje podejście troszeczkę się zmienia. I do zobaczenia za kilka dni. Pozdrawiam serdecznie, Robert. Dziękuję.